Chcę, by miłość dał mi ktoś, chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. Powrócę znowu zasadami, nigdy nie miałem randewu. Cały dzień na spacer z młodzieżami, wychodzę sobie na bitu, a ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. Trzeba było się kurwa uczyć.
Ole.
Ole, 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 nie damy się, nie damy się. Ole, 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 nie damy się, nie damy się. Jedna wioska z drugą wioską, jak nie będę między wioską, ale w życiu gdzieś zostanę, połączą się serca dwa. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno ma, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz miłość chłopaka, nie wiesz co ci gdzieś na mózgu siadło, który wolny dzień, ale sama zobaczyłaś, jedno wielkie coś masz. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno ma, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz miłość chłopaka.
Krzysiek tego korania w moim profilu.
Nic już więcej nie zostawisz, odejdziesz jak ten kwiat, ale w życiu może mówisz, nie wiesz czy zostanę ja. Nigdy więcej nie zostanę, opuściłem to ten list, ale tobie gdzieś daleko pozostawię strony te.
Środek. Daj bliżej.
Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno ma, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz miłość chłopaka. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno ma, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz miłość chłopaka.